Wszystkich Państwa serdecznie i od razu na początku bardzo, bardzo dziękuję za przybycie. Jak wiemy, spotkaliśmy się tutaj w ramach ogólnopolskiej akcji Narodowe Czytanie. Jest to już piąta edycja. W poprzednich edycjach uczestniczyły w większości większe miasta. W tamtym roku uczestniczyło tysiąc sześćset miejscowości, w tym roku prawie dwa tysiące i to właśnie dzięki Państwu Łomazy również reprezentują się na mapie ogólnopolskiego Narodowego Czytania.
Chciałem podziękować tutaj pani dyrektor Gminnej Biblioteki, również pracownikom G O K u za organizację, bo to dzięki temu tutaj jesteśmy. Dzięki... Z oczami błyszczącymi dowcipem i wesołością, odmłodzon, pełen życia, wykwintny, tak niedościgniony, że sam Oto nie mógł się z nim porównać. I prawdziwy, jak go nazywano, arbitrem elegantiarum. I urządził z tak nadzwyczajnym smakiem, iż sam Nero przyznawał im wyższość nad cezariańskimi, chociaż cezariańskie były obszerniejsze i urządzono z nierównie większym przepychem.
Niech wszyscy bogowie darzą cię pomyślnością, a zwłaszcza Asklepios i Kipryda, albowiem pod ich podwójną opieką nic złego spotkać cię nie może. Witaj w Rzymie. I stanowiło to dziwną sprzeczność z charakterem człowieka, słynnego ze swej zniewieściałości i zamiłowania do rozkoszy. Dlatego lubił wspominać te czasy.
Nie doszedł jeszcze wprawdzie do tego, do czego doszedł młody Sisenna, który stracił do tego stopnia czucie, że gdy go przynoszono rano do łaźni, pytał, czy ja siedzę? Ale nie był zdrów.
Łomazy, Gmina Biblioteka łączyły się również w Narodowe Czytanie.
Oczywiście w tym roku przystąpiliśmy do ogólnopolskiej akcji Narodowego Czytania. Głównym inicjatorem naszego przedsięwzięcia był pan wójt Jerzy Czyżewski, natomiast organizatorami są Gminna Biblioteka Publiczna, Gminny Ośrodek Kultury oraz Szkolne Koło Caritas numer czterdzieści pięć w Łomazach.
To chyba nie po raz pierwszy, co? W tamtym roku chyba też żeście uczestniczyli.
Nie, właśnie dlatego mówię, że głównym inicjatorem był pan wójt, ponieważ w tamtym roku y, już rozmawialiśmy na ten temat, jednak w pełni ruszyliśmy w tym roku i mam nadzieję, że będziemy powielać.
Aha. Nie zdążyli. Quo vadis to trudna lektura, trudna książka?
Quo vadis jest bardzo bogatą literaturą i tak jak powiedział pan premier, pan prezydent, przepraszam, pan prezydent Andrzej Duda, jest to piękna powieść o miłości, o upadku Imperium Rzymskiego, a także o bogactwie naszej wiary, o wzmocnieniu, o tym, że wiara potrafi skały przenosić.
Trudno się ją czyta?
Ci, którzy przeczytali, myślę, że wiedzą, że trudno. Jest bardzo bogata w opisy, w słownictwo, ale jest przepiękna.
Na Zeusa, chmurozbiórce, rzekł Marcus Winicjusz. Jaki ty masz u siebie wybór? Wolę wybór niż liczbę, odpowiedział Petroniusz. Cała moja familia w Rzymie nie przenosi czterystu głów i sądzę, że do osobistej posługi chyba dobro, dorobkiewicze potrzebują większej ilości ludzi.
Obrażony na mą stoicę w swoim delfinarium zapasteją
Delfinarium. Zapasykają.
tekst nie po całym dniach i nocach.
Dziękujemy.
I teraz.
Jeśli to niewolnica, to ją odkup. Ona nie jest niewolnicą. Kimże jest? Zwolennicą Plaucjusza? Nie będąc nigdy niewolnicą, nie mogła być wyzwolona. Więc, nie wiem, córką królewską czy czymś podobnym. Zaciekawiasz mnie, Winicjuszu. Lecz jeśli zechcesz mnie posłuchać, zaraz zaspokoję twoją ciekawość.
Zmęczony jestem i potrzeba mi powietrza. Nastrojcie tymczasem cytry. To powiedziawszy, obwinął gardło jedwabną chustą. Wy pójdźcie ze mną, rzekł, zwracając się do Petroniusza i Winicjusza, siedzących w kącie sali. Ty, Winicjuszu, podaj mi rękę, bo mi sił brak. Petroniusz zaś będzie mi mówił o muzyce.
Że cnota ich zadźwięczałaby jak miedziana tarcza, którą ktoś pałką uderzy. I nie śmiałem. Dasz wiarę, Winicjuszu, żem nie śmiał? Pawie są piękne ptaki, ale krzyczą zbyt przeraźliwie. Zląkłem się krzyku. Muszę jednak pochwalić twój wybór. Istna różanopalca jutrzenka.
W tej części gmachu było pusto, a odgłosy muzyki i wrzaski biesiadne dochodziły ich coraz niewyraźniej. Ligii wydawało się, że wyrwano ją z piekła i wyniesiono na jasny świat Boży. Było jednak coś poza tym ohydnym triclinium. Było niebo, zorze, światło i cisza.